W niezapomnianym dniu tysiąc osiemset czterdziestego szóstego roku Matka Boska ukazała się w zaskakujący sposób dwojgu młodym pasterzom, Maksymowi i Melanii. Pomimo tego, że byli zwykłymi chłopami z regionu, to niezwykłe doświadczenie na zawsze odmieniło ich życie. Podczas spotkania Matka Boska powierzyła każdemu z nich sekret. Sekret Maksyma pozostaje zagadką do dziś, strzeżony przez Watykan i owiany tajemnicą. Sekret Melanii okazał się serią trzydziestu trzech proroczych przesłań, znanych jako sekret Matki Bożej z La Salette. Wzruszającym szczegółem tego objawienia były łzy Matki Boskiej, które wylewała, przekazując swoje przesłania. Te łzy odzwierciedlały głęboki ból matki, przeczuwającej kary, które spotkają ludzkość za oddalenie się od Boga. Wyglądało to tak, jakby desperacko próbowała chronić swoje dzieci przed zbliżającym się niebezpieczeństwem, ale nie miała mocy, by zmienić ich drogę. Jej ostrzeżenia były jasne i naglące, ale niestety nie zostały wysłuchane. Niedawno intrygujące zjawisko ponownie zwróciło uwagę. Łzy Matki Boskiej znów zostały zauważone. ósmego grudnia, w święto Niepokalanego Poczęcia, we Francji wydarzyło się coś niezwykłego. Posąg Matki Bożej z La Salette zaczął ronić łzy. To niecodzienne wydarzenie zbiegło się w czasie z alarmującym objawieniem. Ksiądz Michel Rodrigue, znany ze swoich proroczych wizji, ogłosił, że otrzymał przesłanie od Matki Boskiej. W tym przesłaniu miała ona ujawnić nazwę kraju, który może wywołać trzeci wielki konflikt światowy. Sytuacja staje się jeszcze bardziej niepokojąca dla Polski, która może odczuć skutki tego rozwoju wydarzeń. Co ciekawe, kraj wspomniany przez Matkę Boską księdzu Michelowi to ten sam, w którym po raz pierwszy widziano jej łzy w tysiąc osiemset czterdziestym szóstym roku. Ksiądz Michel Rodrigue, kanadyjski ksiądz katolicki i założyciel apostolskiego Bractwa Świętego Benedykta Józefa Labre, poświęca swoje życie przygotowywaniu wiernych na czasy ostateczne przepowiedziane w proroctwach. Jego objawienia dotyczą wydarzeń o globalnym zasięgu, podkreślając wagę modlitwy, nawrócenia i tworzenia duchowych schronień dla tych, którzy szukają boskiej opieki. Z entuzjazmem i zapałem ostrzega przed duchowymi wyzwaniami, które czekają ludzkość, zawsze podkreślając siłę wiary jako przewodnika. W jednej ze swoich poruszających wizji ksiądz Michel ujrzał czarnego jeźdźca symbolizującego głód. Usłyszał głos ostrzegający: będziecie mieli pieniądze, ale nie będziecie mieli chleba. Ta wizja przepowiada początek globalnego kryzysu gospodarczego, w którym pieniądze stracą na wartości, a podstawowe zasoby, takie jak żywność, staną się rzadkością.
Będzie to okres rozpaczy i zamętu, w którym ludzie będą walczyć między sobą, a rządy, próbując przywrócić porządek, mogą uciec się do stanu wojennego. Ten scenariusz społecznego chaosu może doprowadzić do wielkiego konfliktu, którego kulminacją będzie zniszczenie, ale także boska interwencja w momencie głębokiej ciemności. Wiele projektów masowej zagłady zostanie powstrzymanych dzięki odmawianiu koronki do miłosierdzia Bożego, zwłaszcza w Amerykach, co pokazuje prawdziwą moc modlitwy wiernych w zmianie nawet najbardziej niszczących wydarzeń. Matka Boska objawiła nadchodzące niezwykłe wydarzenie znane jako ostrzeżenie. Podczas tego wydarzenia słońce, księżyc i gwiazdy przestaną świecić, pogrążając świat w całkowitej ciemności. Wtedy na niebie pojawi się znak Jezusa Chrystusa, promieniujący miłością i miłosierdziem. W tym momencie każda osoba zobaczy swoją duszę z boskiej perspektywy, dostrzegając zarówno cnoty, jak i grzechy, które nosi. Będzie to oświecenie sumień, jeden z najważniejszych znaków dla ludzkości od czasu zmartwychwstania Chrystusa. Po ostrzeżeniu istnienie Boga będzie niezaprzeczalne dla wszystkich. Każda osoba rozpozna Chrystusa i Kościół katolicki jako Jego ciało. W tym momencie łaski ludzkość otrzyma niezwykły dar sześciu i pół tygodnia poświęconych nawróceniu, okres, w którym zło nie będzie miało wpływu na nikogo. Ludzie będą mogli wybrać swoją drogę z pełną wolnością, bez ciężaru złych pokus. Jednak po tym czasie diabeł powróci z pełną siłą, próbując przekonać ludzkość, że ostrzeżenie było jedynie naukową iluzją spowodowaną przez wybuch słoneczny. Matka Boska podkreśliła wagę przekształcenia naszych domów w duchowe schronienia, które będą służyć jako miejsca ochrony, gdy powróci wpływ zła. Wyjaśniła, że przed każdą osobą pojawi się mały płomień, prowadzący ją do bezpiecznego schronienia. Te schronienia mogą być waszymi własnymi domami, uświęconymi modlitwą lub innymi miejscami wyznaczonymi przez Boga. Przez trzy i pół roku ci, którzy szukają schronienia w tych miejscach, będą chronieni przed otaczającym chaosem. Chociaż będą zmagać się z ludzkimi problemami, takimi jak głód i smutek, zostaną cudownie uzdrowieni, aby nie stać się ciężarem dla innych. W znaczącym objawieniu otrzymanym dwudziestego czwartego czerwca podczas szczególnie wzruszającego objawienia zapytałem Najświętszą Maryję Pannę o to, co ma nadejść. Wyjawiła, że wielki globalny konflikt ma wkrótce wybuchnąć, a Francja będzie krajem odpowiedzialnym za jego wywołanie. To objawienie było wstrząsające. Francja, kraj, który przez wieki był uważany za pierworodną córkę Kościoła i poświęcony rządzeniu według wartości chrześcijańskich, stanie się epicentrum czegoś wielkiego i alarmującego.
Historycznie Francja była symbolem światła i duchowości dla całego świata. Jednak z czasem kraj oddalił się od swoich religijnych korzeni. Wydarzenia historyczne i wzrost ideologii sprzecznych z religią osłabiły jego więź z Bogiem. Dzisiaj wielu postrzega Francję jako przykład społeczeństwa, które porzuciło wartości duchowe, przyjmując materializm. Ale co to wszystko znaczy? Łzy Matki Boskiej i objawienia księdza Michela pokazują nam trudną do zaakceptowania, ale konieczną do przemyślenia prawdę. Ciężar ręki Bożej może spaść nawet na tych, którzy kiedyś byli symbolami światła i duchowości dla świata. Francja, którą kiedyś nazywano pierworodną córką Kościoła, zapomniała o swojej misji przewodzenia w wierze. Dlatego Matka Boska płakała we Francji w tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku i płacze ponownie teraz, aby ostrzec nie tylko Francuzów, ale całą ludzkość. Polska, podobnie jak Francja, odgrywa ważną rolę w historii wiary katolickiej. Jesteśmy narodem znanym z naszej pobożności, zwłaszcza z odmawiania koronki do miłosierdzia Bożego, daru udzielonego ludzkości przez świętą Faustynę. Jesteśmy nazywani ludem chronionym przez wiarę. Ale czy my również oddalamy się, tak jak stało się z Francją? Możemy popełnić błąd zaniedbania tego, co święte, przyjmując wartości, które oddalają nas od Boga. Te ostrzeżenia są wezwaniem do ponownego odkrycia naszych korzeni wiary. Zarówno Polska, jak i świat mają jeszcze szansę odpowiedzieć na wezwanie Najświętszej Matki, zanim spadnie na nas ciężar boskiej sprawiedliwości. Łzy Matki Boskiej są boskim znakiem ostrzeżenia i wezwaniem do nawrócenia. Odzwierciedlają ból niebieskiej Matki widzącej ludzkość oddalającą się od Boga, pogrążającą się w upadku zarówno duchowym, jak i moralnym. Płacz Matki Boskiej w La Salette, zarówno w objawieniu z tysiąc osiemset czterdziestego szóstego roku, jak i w niedawnym zjawisku, jest postrzegany jako odzwierciedlenie cierpienia spowodowanego porzuceniem wiary i wzrostem materializmu i podziałów na świecie. Te łzy to coś więcej niż przejaw smutku, to pilne wezwanie, aby ludzie zwrócili się do Boga. Zapowiadają, że jeśli wezwania Matki Boskiej nadal będą ignorowane, kary duchowe i materialne mogą się nasilić, zgodnie z opisami w proroctwach. Łzy Matki Boskiej symbolizują coś więcej niż smutek. Są rozpaczliwym apelem matki, która nie chce stracić swoich dzieci. Łączą lament z nadzieją, jakby były ostatnią deską ratunku, by wezwać nas z powrotem na drogę zbawienia. Odpowiadając na ten apel, jesteśmy wezwani do zwrócenia się ku modlitwie i refleksji, szukając duchowej przemiany, która zbliży nas do Boga. I z tym apelem zwracamy się do modlitwy. O słodka Najświętsza Matko, Twoje łzy głęboko nas poruszają, wzywając do refleksji. Wyrażają one Twoją niezachwianą miłość i troskę o nas, Twoje dzieci, które tak często oddalamy się od drogi Boga.
Dzisiaj patrzymy na Ciebie z pokorą i prosimy, prowadź nas z powrotem do wiary, zanim będzie za późno. O Matko z La Salette, która płakałaś za grzechy świata i teraz płaczesz ponownie, wstawiaj się za nami u swego Syna. Oddal z naszego życia wszystko, co odwodzi nas od boskiej miłości i napełnij nasze serca odwagą i pragnieniem nawrócenia. Pomóż nam zrozumieć powagę oddalenia od Boga i piękno pojednania z Nim. Daj nam siłę, gdy zbliża się rozpacz, i pokój, by zaufać boskim planom, nawet w próbach. Naucz nas przekształcać nasze domy w schronienia modlitwy, gdzie Twoja obecność będzie odczuwalna, a nasze rodziny staną się latarniami nadziei i światła. Prosimy o Twoją szczególną opiekę nad naszym narodem, Polską, powołaną do bycia przykładem wiary. Niech będziemy wierni temu powołaniu, przeciwstawiając się oddaleniu od Boga. Również błagamy o Twoje wstawiennictwo za Francją, za Kościół i za świat, aby wszyscy usłyszeli Twoje wezwanie i powrócili do Pana. Matko Miłosierdzia, chroń nas od zła, od wątpliwości i od strachu. Okryj nas swoim świętym płaszczem, prowadząc nas swoim światłem przez otaczające nas cienie. Naucz nas żarliwie się modlić, żyć z miłością i wytrwać w wierze, nawet w najtrudniejszych chwilach. Z pełną ufnością oddajemy nasze życie i rodziny pod Twoją opiekę, pewni, że Twoje wstawiennictwo jest potężne, a Twoja miłość niezawodna. Przyjmij nas do swojego serca i prowadź nas do Boga. Amen. Jeśli dotarłeś aż do tego miejsca, pomóż rozpowszechnić to ważne przesłanie i napisz w komentarzach. O Matko, módl się za nami. Twoje łzy obaliły imperium piekieł. Wierzę.